Temu dwie osobówki, karetka, straż na miejscu, ruch wahadłowy, o tym nam doniósł Marek.
Spokojnej drogi z Janosikiem. Włącz światła.
A na wylocie z Mosiny w stronę Stęszewa pan policjant z ładną panią ze Straży Miejskiej suszą. Trzeba uważać. siedem jeden cztery dwa z hasłem jazda. Piszcie es em esy o tym, co się dzieje na ulicach. Tą ostatnią informację przekazała nam Asia. A Marek dostaje od nas lotki do Multikina za swoją informację.
Wow. A wy piszcie siedem jeden cztery dwa z hasłem jazda.
Na wiadomości drogowe zaprasza sponsor Rosiak i Syn, firma oferująca nowy miejski crossover Renault Captur. Rosiak i Syn kropka p l.
Radio Turniej w Radiu S K. Już wkrótce możesz wygrać.
Pięć tysięcy złotych!
Nie czekaj, zgłoś się teraz.
Teraz.
Wyślij S M S z hasłem S K pod numer siedemdziesiąt dwa jedenaście.
Koszt dwa złote czterdzieści sześć groszy z V A T.
It's your boy Eugene right here. <laughs> D J S one on the track. Yes. He's doing it big, y'all. Here we go. We gonna rock. We gonna rock. It's time for a house party.